Witam wszystkich bardzo, bardzo serdecznie. Z tej strony SinPLe z kanału TreecrowTV, a przed nami pierwszy odcinek serii Let's Play Far Cry 3. Tak jest. Zdaje się dzisiaj bądź wczoraj miała miejsce premiera, udało mi się ją zakupić. Skupiłem tą wersję tak dla ciekawych z podkładką. Lecz muszę od razu przyznać, że ta podkładka w pudełku jest zgięta na pół i w tym momencie się prostuje. Mam nadzieję, że uda mi się jej w późniejszym czasie używać, bo póki co jest zupełnie nie do użytku. Musi się wyprostować. Okej. Jeszcze zanim rozpocznę, taka szybka, szybka notka odnośnie kanału, Zanim jeszcze zacznę nagrywać, to taka szybka notka odnośnie tego, co i kiedy będzie się pojawiało na kanale. Także osoby, które przyszły tu tylko po Far Cry'a, żeby zobaczyć i ten, to wybaczcie, chwila, chwila jeszcze na moje gadanie. Tak. Aktualnie otwarte są trzy serie. Sherlock Holmes, którego dzisiaj udało mi się dopiero dograć. Następnie Assassin's Creed, który przerodzi się w mały, mały tutorial, także osoby zrażone tym pierwszym let's playem, z którego nie jestem do końca zadowolony. Później, jeżeli będziecie mieli problem z jakąś misją, zapraszam, pełna synchronizacja, dość przystępny, mam nadzieję, poradnik. I dalej Far Cry, właśnie. Codziennie będzie wypuszczany jeden odcinek Sherlocka Holmesa, dwa odcinki Assassin's Creed oraz Far Cry. Co do jego ilości nie mogę powiedzieć, bo już odpaliłem sobie pierwsze, zdaje się, 15 minut i ta gra mnie urzekła, a kiedy już będziemy mieli karabin maszynowy w swojej dłoni, to będę pewnie krzyczał z zachwytu. Ta seria będzie typowym let's playem. Włączam, gram, być może będę lamił i szukał jakiegoś punktu przez pół godziny. Mam nadzieję, że mi to wybaczycie. Dobra, parę minut już <laughs> za nami, z tego co widzę około 3, także zaczynamy. Odcinki będą miały, myślę, pół godziny każdy. Zapis numer 1, tak jest, rozpoczynamy nową grę, już sobie wszystko obadałem, jak to będzie nagrywane. I poziom trudności tropiciel, myślę, podołam. Zobaczymy jeszcze. Przy każdej cutscence będę się totalnie zamykał, żebyście mieli okazję poznać fabułę. I żebym wam nie przeszkadzał przy tym zbytnio. Druga sprawa, loadingi w tej grze są strasznie długie, ale potrafię to zrozumieć, ponieważ mapa wygląda cudownie, epicko. Pierwsza misja.
To my brother Riley for getting his pilot's license. Where the hell is that motherfucker? To my father's black card, to my black card. God, I haven't done Sambuca since I was 20 years old. <laughs> Yeah! I'm the king of the Let's go. Then he fucking passed out. Hold the door! Yo, Jason, get in, get in! They're crazy, Jay! I learned from the best! Yeah! Woo!
You think you're crazy, huh? Hmm? Jumping out of airplanes, flying like birds.
No to całe intro było w stylu Rich Kids of Instagram.
I like this. This is a nice fucking phone.
Przy okazji, kto nie widział jeszcze takiego kanału jak Lekko Stronniczy, to zapraszam.
What do we have here? Brad
Tam są newsy, taki typowo
and Jason. From California, huh?
o wszystkim i o niczym podcast. Codziennie godzina 18.
Well, I made my money in the park really, really love you.
Tam również była swoja tabela Rich Kids of Instagram Poland.
But you two white boys, you look very expensive.
No ale dobrze.
And that's good because I like expensive things. I'm sorry, what did you say? What did you say? Do you want me to slice you open like I did your friend? Shut the fuck up! Okay? I'm the one with the fucking dick. Look at me.
W tym momencie mamy kontrolę nad wzrokiem naszego bohatera.
Look me in the fucking eye. Hey! You fuck! Look me in the eye! You're my bitch. I rule this fucking kingdom. Shut the fuck up, or you die. What is it, Jason? Jason, what is it? Why aren't you laughing now like you did up there? What, is this not fun anymore? Have I failed to entertain you? You see, the thing is, up there, you thought you had a chance. Way up in the fucking skies, you thought you had your finger on the pussy trigger. But hermano, down here, you hit the ground. <laughs> It's okay. I'm gonna chill, I'm gonna relax because you, and your tough guy brother, we're gonna have a lot of fun together while we wait for the money.
Stop scaring the hostages. I need you to take care of the rejects.
I just hope that you two pieces of fuck are more entertaining than your friends.
Jak na razie niezbyt mnie wystraszył, chociaż mam <laughs> nadzieję, że zaraz otrzymamy jakąś broń w łapę.
Get you every fucking time, man.
Czy nie mogę się doczekać strzelania jakiegoś na otwartym terenie. Ostatnie serie temu zbytnio nie sprzyjały. O, starszy brat sobie świetnie poradził. Z liną, teraz czas na uwolnienie się.
Fucker! You hurt? I don't think so. I have to find the others. How? Working on it.
Call the guard. What? Call the guard. Do it. Hey, over here!
The fuck? Hey, you guys shut the fuck up!
Shit. Holy fuck, he's dead.
Troszeczkę to dziwne, że kilkoma uderzeniami w bambus facet zginął, ale no cóż.
Follow me.
I jak to zwykle w grach bywa, teraz przejdziemy do tutorialu. Przy pomocy C skradamy się
Jay, you okay?
i musimy iść za Grantem cały czas po cichu.
Come on.
On nieco skrada się szybciej od nas.
This is insane.
<clears throat> Zwróćcie uwagę na te zwierzęta. Co to jest? Guziec czy co? Okej. Wskaźnik wykrycia. Właśnie, na takim kole wokoło nas widnieją często białe, białe punkty. To oznacza, że jesteśmy jakby na widoku i strażnik może się nami zainteresować. Coś bardzo podobnego do Hitmana. Nowy samouczek. Wskaźnik wykrycia. Można o nim poczytać, lecz myślę, że sobie poradzę bez problemu.
Stay quiet.
Zostańmy cicho. Tam koleś ostro męczy jakiegoś świniaka. I ta pierwsza misja jest zupełnie skradankowa. Tyle akurat wiem. Bo rozegrałem małą partyjeczkę, około 15-minutową, żeby sprawdzić wszystkie niuanse związane z nagrywaniem. Zabierzmy teraz mapę.
Grab our stuff and the map. Pick up that phone, too.
Tak jest. Mamy zapalniczkę, to jest coś. Nawigacja, mapa.
Keep moving.
Poruszajmy się dalej po cichu. Niestety nie znaleźliśmy żadnej broni, ja chcę postrzelać.
Hold up.
A tak, teraz mamy tutorial odnośnie rzucania kamieniami.
We need to get him out of our way. Throw a rock over there.
Się robi. Przy pomocy T rzucamy kamieniami. Bam. Poszedł kamyczek. I to zadziałało. Idźmy teraz za bratem. Dawaj, dawaj, dawaj. On otworzy nam to okno. Wskakujemy czym prędzej. Nie musimy wykonywać żadnej innej interakcji. Po prostu wystarczy podejść do okna.
Oh,
No i ten braciszek jest naprawdę ostrym kozakiem. Nie pierdzieli się.
I can't do this, Grant. Jay, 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 look at me.
Niestety nie można tego powiedzieć o naszej postaci.
I can't find Lisa and Riley and the others without you.
So pull it together. Okay?
Yesterday you were
Okay, I'm sorry.
Oh, really, you were. I laughed. Cried. Cried some more.
Tak się teraz rozglądam, czy aby na pewno nie mogę niczego totalnie podnieść, ale wygląda na to, że nie.
Think what time this.
No szkoda. I tutaj zauważyłem zawiksowaną skrzynkę. Kiedy się do niej zbliżymy, zaczyna dziwnie tańczyć. O, zwróćcie uwagę teraz, momencik. O, dotykamy tej górnej, a one się tak dziwnie zachowują. No ale cóż, zobaczymy później.
Oh my God, there's so many of them, man.
I w tej misji niestety nie za bardzo możemy dostrzec piękno tego świata. Będzie odrobinę dżungli, aczkolwiek dopiero w kolejnej zobaczycie, co jest 5. <clears throat>
Hide in the plants. Yeah.
To co to za plantacja? Coraz częściej <laughs> plantacje marihuany są w grach przedstawiane.
We have to get past him. Throw a rock there.
No, rzućmy tam kamieniem. Postaram się nie trafić brata w łeb. Dobra, kamień wyrzucony.
All right. Let's go.
Idziemy.
Okay.
Idźmy więc. I ten braciszek jest takim kozakiem, że nawet skrada się szybciej, no.
Where are we? It's our way out.
O, tutaj nic... <laughs> Nikt na nas nie patrzy w tamtej lokacji, ale tutaj już zaczyna się grubo. Mają kolejnego.
In here.
Ale to chyba nie jest żaden z naszej ekipy. Bo właśnie, tak jak widzieliście w fabule, mamy jeszcze trzy osoby do znalezienia. Jednego z naszych braci oraz jakąś dziewczynę i chyba jej kumpla chłopaka. Nie wiem dokładnie jeszcze. Mam nadzieję, że w fabule to się wyjaśni w jakiś sposób. No jedziesz, jedziesz, jesteśmy bezpieczni. Okej. I tutaj będzie świetna scena.
Where are we?
I never should have made that jump alone. I promised Dad I'd take care of you two.
Does it say where Riley is?
We're gonna find him. We're gonna free the others, and then we're going home.
Ten strasznie fajnie wyglądał ten rozbrysk krwi. Aha, tak, musimy trzymać spację, żeby nasz brat przekazał nam ostatnie słowa.
Hold on, Grant, hold on!
O nie, to teraz ten na górze cały czas gada, okej.
You wanna fuck
Grant! Grant!
I like that. No, I respect
Ciekawe, co się stało, gdybyśmy nie trzymali tej stacji. Spacji.
Jungle doesn't eat you up alive.
<laughs>
I will. Fucking tough!
I said, get the fuck out of here, you chicken fuck! Run, Forrest! Run!
<laughs> Biegnę co sił w nogach.
Run, Forrest! Run!
Cały czas jesteśmy pod ostrzałem. Ciekawe, czy można biec sprintem tyłem. Uuu, nie można. Zginąłem, dobra. <laughs> Nie, mogę się nie wygłupiać. Jeszcze raz. Dobra, biegiem. Tym razem już bez zatrzymywania się. Czyżbym słyszał jakieś psy jeszcze spuszczone ze smyczy? Nie, dobrze. Biegniemy, biegniemy, biegniemy. Biegnij, chłopie, biegnij. I spacja. Bam. <laughs> Boom. Punkt kontrolny osiągnięty. To jak muzyka dla moich uszu. <laughs> Dobra, biegniemy dalej. A, strzelają. Nie, nie odwracaj się, nie patrz tam.
Gotta get out of here.
Przejdź przez dżunglę. No, przebiegnę nawet, co więcej. Mogę zeskoczyć? Podskocz. Spacja. Bam. Jump. Ale ostatnim razem, kiedy tutaj podskoczyłem, zginąłem. Może pokażę wam. O, właśnie. Złamałem sobie kostkę. A jeszcze wcześniej, kiedy to rozgrywałem, właśnie chciałem tak epicko skoczyć i zupełnie mi to nie wyszło i zginąłem. Dobra, teraz na lianę. Właź, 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 wspinaj się. Tak, do góry. O, dobra, mamy bieg. Przejdź przez dżunglę, tu jakieś zwierzaczki są.
I have to find Natalie and the others.
No, nie będą mnie gryzły? Nie, dobra. I kucakiem przez dziurę. <laughs> Koleś już prawie, prawie. Nawalamy spację teraz. O, tłukę, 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 tłukę. O, chyba się udało, okej. I ten nasz bohater w ogóle nie wyciągnął tego noża nawet. To jest dziwne. Woli być nieuzbrojony. Pokonaj rzekę. <laughs> Też za pierwszym razem myślałem, że mam wskoczyć tam na dół, ale nie, zobaczyłem szybciutko <laughs> most i patrzcie, co tutaj się dzieją za wiksy. Z CKM-u, ale jakoś przeżyliśmy. I niechybnie spadliśmy do rzeki. Ubisoft przedstawia. Ubisoft po polsku. I właśnie panowie z Ubisoftu nauczyli się wsadzać właśnie te swoje logo w trakcie gry. Już zdaje się, chyba zaczęło się to od drugiego Assassina, kiedy to sterując Ezio, tak, Ezio, wspięliśmy się na pierwszy punkt obserwacyjny i wtedy też było takie fajne pokazanie całej mapy i napis Ubisoft przedstawia.
Także to już jest standard u nich w grach. I najnowszy Assassin ma dokładnie tak samo. Po pewnym czasie już, po rozegraniu, zdaje się, pierwszej misji, wszystko się pojawia. A tymczasem <laughs> pierwsza misja w Far Cry można ją uznać za zakończoną. Zobaczycie, co to się stanie, jak widzieliście rękę, jakaś ręka wyciągnęła nas z wody.
To the warrior. The path leads to the heart of the jungle. Follow the path, and you will find the answer.
Where am I?
W tym momencie nie mamy władzy nad głową bohatera, nad jego wzrokiem.
You are awake. Well, not all of you. The arm has been deadened to allow for the tatau. It is brave to swim a storm, but to sunbathe on a beach with pirates, insanity. You have the right to take my life. But no,
Zupełnie dziwny tekst, nie sądzicie?
I will also take yours.
Kolejność jest odwrócona. Kiedy ja odbiorę jemu życie, no to jakie on ma prawo? On ma prawo być martwy.
I am Dennis.
Jason.
Mangao, Lava Lava, the heron, the shark, and the spider. I know who you are, Jason. You are a warrior. And the tatau will allow for you to reveal your true self.
Swoją drogą ten bohater
My older brother has been killed.
jest niezwykle pozytywnie zakręcony.
I need to find my younger brother and 4 other friends.
Come with me.
So you'll help me.
No, you can only help yourself. I am going to free you.
How did I get here?
I found you on the beach. Welcome to Amanaki village. It is something, isn't it, huh? Selamat Tengahari. I have Jason Brody with me, the man who escaped Vaas camp alive.
<laughs> Piękne przedstawienie, laski się cieszą.
Your escape is a sign that the battle has turned. Our people are in need of good news.
So, these are your people?
The island calls to the strongest. It called to me. The island dwellers, the Rakyat, accepted, and I became a member of their tribe. <laughs> They are something, aren't they?
Beautiful, most definitely.
I could have any one I choose. But my will is set on one woman.
<laughs> Nie ma to jak przechwałki, nie?
Here. Cash for weapons.
Oh.
You want to save your brother, right?
I've never shot anyone before.
What do they say in America? There's a first time for everything.
Okej, mamy gun shop. Zobaczmy, na jakie wyposażenie możemy sobie pozwolić.
What would you like to buy?
Przytrzymaj E, aby użyć lady. <laughs> To jest dosyć ciekawe. Zwróćcie uwagę na ten sklep. Mi osobiście nie za bardzo on odpowiada. Tak wiecie, broń plus jej odbicie jakby w lustrze, ale na pewno znajdą się osoby, którym to przypasuje. Zastanawiałem się na początku, co to jest, dlaczego, czy dwie mogę kupić, czy nie, ale niestety mamy dostęp tylko do jednej. Jest to 1911. Nie wiem, jaki to jest model broni, czy to jakieś specjalnie, no widzę Magnum 44, to jest cała nazwa normalnej broni, więc to prawdopodobnie jest model. Klasyczny, samopowtarzalny pistolet o kalibrze 4,5. Sprawdza się doskonale podczas zjazdów tyrolką. <laughs> Niezastąpiony na niewielkich zasięgach. Mamy tylko do niego dostęp, więc go sobie wykupmy. Psztęk. O, i mogę przydzielić mu jakoś miejsce. O, super, czy będzie chyba na górze. A, teraz się odblokowały inne. Haha, amerykański rewolwer. Tak, biorę wszystko. Starczy mi? A nie za bardzo. Kup. Aha, w użyciu ta broń, czyli wyszło na to, że jest darmowa. I chcę magnum. Oczywiście, że chcę magnum. Zbyt mało pieniędzy. O, czemu? 0 na 1000? O co chodzi? Zbyt mało pieniędzy, aby kupić ten pistolet. O, czyli jednak będziemy musieli sami zdobyć sobie siano. Dobra.
Those radio towers online. If you don't, I can't get new stock in from the remote villages. And trust me, they got some top-notch gear you're gonna want.
Okej, rozumiem. Czyli
Follow me, my friend.
te maszty, właśnie teraz udajemy się na pierwszy. Tą misję jeszcze rozegrałem.
Power comes from the jungle, from the island. You must learn the terrain, know where to stand at all times.
Czy pod tabem jest ukryta jakaś mapa? Nie, na razie nie.
Vaas uses the towers to map the island and to locate his men. Scramblers block access. Our people have no use for devices such as these. But you You will learn valuable information from them.
Okej.
Yes, the scramblers are at the top. Each tower covers a limited area. Climb them all and you will reveal the entire map.
<laughs> Zauważcie, no, nawiązanie do serii Assassin's Creed. Teraz idziemy, o, możemy chwilę postrzelać na strzelnicy. Zauważcie, że jest standardowe przyrządy celownicze, muszka i szczerbinka. Nie mamy żadnej lunety czy celownika laserowego. Może to troszeczkę utrudnić <laughs> moje obycie z tą bronią, no ale myślę, że się przyzwyczaję. I tak, teraz mamy misję, żeby wspiąć się na ten maszt. Nawiązanie do serii Assassin's Creed jest aż nadto widoczne. Służy ona do... Wszystkie te radiostacje, wieże radiowe służą do odkrywania mapy. O, tutaj coś mamy. A, kasiorka. Bierzemy, bierzemy, bierzemy hajs. Potrzebny jest. Faktycznie wyzerowało nam licznik. I wszystkie te radiowe wieże... A co jest? Czemu tam mam iść? Odkrywają nam teren. Dodatkowo im więcej ich zbierzemy, tym większy asortyment będziemy mieli dostępny w sklepach z bronią. Także sprawdźmy. Teraz każesz strzelać? Dziwne, poprzednio zupełnie olał tą sytuację. Strzelaj, celuj, aha, tu tak. Co możemy rozpieprzyć? Może to? Boję się, że to wybuchnie. A, nie wybucha. Przeładowanie. <laughs> Jeszcze rzuciłem kamieniem przez przypadek. No w porządku, czy już mogę iść? Idź do masztu radiowego. Teraz możemy biegać. I zobaczcie, jak świetnie wygląda broń w czasie sprintu. On cały czas macha tym pistoletem. Dobra, to lecimy. Czy się męczy? Mamy jakąś staminę? Nie, tu w prawym dolnym rogu pokazane nam są ilość amunicji w magazynku. Aha, i sprint przerywa ładowanie. Tego się przed sekundą dowiedziałem. Okej. Lecimy na górę.
That must be the radio tower.
Nie ma szybszej drogi, nie możemy wspiąć się tym klifem. Już też chyba 2 minuty skakałem. Miałem nadzieję, że jakoś znajdę inną drogę, aczkolwiek nie. Wejdź do szczytu radiowego. Dobra. Mogę schować broń? To bym jeszcze chciał sprawdzić. Uuu, mamy maczetę. Cudownie. O, się wystraszyłem. <laughs> Zapomniałem o tym. I zobaczcie, w momencie, kiedy trafiamy, znaczy nacelujemy na jakiś obiekt, który możemy <laughs> zniszczyć, celownik tam się zmienia na czerwony. Fajne ułatwienie. Przeszukajmy walizki, może będzie więcej hajsu. Złoty łańcuszek, 49 warty, w porządku. Czerwony żeton, 29. Wow, przepraszam za ten dźwięk. <laughs> Co tu jeszcze jest? Amunicja do pistoletu, w porządku. I była też tam jakaś kasa. Strasznie podoba mi się to w tych dzisiejszych grach, że wszystko, co podnosimy, automatycznie przerabiane jest na forsę. Nie musimy biegać i sprzedawać lutu.
Na górę, na górę, to jest cel naszej misji. <gasps> Nie! <laughs> Spadłem, fuck. Dobra.
Don't look down.
Bem, bem, bem. Kolejna skrzyneczka, trochę więcej kasiory. No, zbieramy na Magnum, nie mogę się doczekać, jak będzie wyglądać strzelanie z większego kalibru. Dobra, wejście na szczyt zaliczone. Tak, wyłączenie szyfratora odkryje mapę. Nie mamy tutaj opcji synchronizacji dzielnicy, ale wyłączanie... Karabin snajperski, amunicja do niego. Uuu, to już nie zbieramy na Magnum w takim razie. No, chciałem użyć tego. Tak jest. I to pozwoli nam odkryć mapę. Myślę, że w tej serii jakoś nie będę skupiał się na tym, żeby odkryć wszystkie te lokacje, chyba że misja będzie wyraźnie na to wskazywać. Jakieś nowe 3 miejscówki mamy. Sukces. Nie ma niestety jakiejś szybkiej drogi zejścia stąd.
I'm not getting back down that way.
A jest! Nie zauważyłem tego wcześniej. Spacja i od tego momentu gram totalnie na ślepo. Wcześniej nawet nie widziałem tej liny. Nie widziałem ją. <laughs>
Nice ride, huh?
It's done.
Good. Show me a map.
Zobaczmy więc na mapę. M, pod przyciskiem M ukryta jest... O proszę.
Everything you need to know has been revealed by the radio tower. Shops, adventures. The island calls to you. And, like you, Jason, the shopkeepers are from the outside. They will use the radio towers to do business and reward you with weapons for every tower you free.
A, czyli opłaca się jednak te maszty odkrywać.
A true warrior must hunt. It is the natural order of things. Look at the map. Select your hunting ground. Do not fear your instincts. Society has taught you how to fail, not nature.
Alright. Co teraz? Mamy tutaj jakiś kursor. Naciśnij prawy, aby ustalić punkt orientacyjny. Ale co, mam polować na zwierzynę teraz? Przepraszam bardzo. No, dajmy na to.
Here. Now, if you want to save your friends, you must know the jungle. Animal skins and leather will help you to carry many weapons and equipment. Plants can be mixed to create potent medicines that heal you, enhance your senses, and more. Go. Return to me once you have mastered the jungle.
What does that mean? What am I supposed to do?
<clears throat>
Listen to your instincts.
Okej, w porządku. Czyli mamy zostać panami dżungli. Ale tego dokonamy już w następnym odcinku, bo widzę, że nieubłaganie zbliżamy się do 30 minut. Dobra, to trzymajcie się i pa pa.